Dzień dobry Państwu, spotykamy się w interesach. Ja nazywam się Bartosz Majewski i chcę Wam dziś opowiedzieć o książce Tools of Titans, albo jak kto woli, Narzędzia Tytanów. Autorem jest Tim Ferriss i w sumie kilkadziesiąt innych osób. Jej podtytuł to Taktyki, rutyny i zwyczaje miliarderów, ikon oraz ludzi wybitnych. To czwarta książka Ferrissa, ona została opublikowana w dwa tysiące szesnastym. On ją napisał w bardzo oryginalny sposób. Rozesłał zestaw pytań do współautorów i dał im wolność wyboru tych pytań. W efekcie wszyscy odesłali mu pytania, które wybrali wraz ze swoimi odpowiedziami. Następnie redakcja, korekta, uzupełnienie ich odpowiedzi sylwetkami i dodatkami, wstęp od Arnolda Schwarzeneggera, no i gotowe. Znajdziecie w tej książce zresztą mnóstwo osób, które pewnie już są wam znane jako widzom tego podcastu. Współautorami są między innymi Naval Ravikant, Seth Godin, Peter Thiel, Marc Andreessen, Chris Sacca albo Kevin Kelly. W ogóle Tim Ferriss jest bardzo wartym uwagi gościem. W mojej ocenie najlepszym w sumie przykładem na to, co Geoffrey Moore określał jako innowator, a więc człowieka, który interesuje się rzeczami dlatego tylko, że są nowe. Uwielbiasz swojego C R M-a, prawda? Nie no, żartuję. A wiesz, dlaczego nie uwielbiasz? Zastanów się, kiedy ostatnio twój C R M cię czymś pozytywnie zaskoczył. Na przykład wprowadzając potrzebną ci funkcję albo upraszczając coś, co cię irytowało. Nie możesz sobie przypomnieć? To może czas go wymienić. Wyobraź sobie, że HubSpot, który kieruje swoją ofertę do średnich i dużych firm, wprowadził tylko w tym roku dwieście nowych funkcjonalności, na które czekali ich klienci. dwieście w rok. Jeśli zarządzasz sprzedażą albo jesteś prezesem w firmie B dwa B, masz ponad pięciu handlowców i dziesięć tysięcy wizyt na stronie, pewnie warto, żebyśmy pogadali o tym, czy to w ogóle jest dla ciebie. Jeśli masz dziesięciu handlowców i ponad pięćdziesiąt tysięcy wizyt na stronie, to zdecydowanie powinniśmy porozmawiać. Zostaw nam swój e-mail i telefon i w ciągu czterdziestu ośmiu godzin będziemy wiedzieć, na czym stoimy. Ferriss ma fenomenalnego nosa. Lista trendów, które on zidentyfikował wcześniej, jest długa. I posłuchajcie, bo nawet ją wam przytoczę. Cyfrowy nomadyzm w dwa tysiące siódmym, outsourcing i wirtualne asystentki też dwa tysiące siódmy, lodowe kąpiele, biohacking i nootropiki dwa tysiące dziesiąty, self-publishing dwa tysiące trzynasty. Chociaż do końca nie był to self-publishing, bo jednak z wydawnictwem. Podcasting dwa tysiące czternasty. Mało tego, Tim zainwestował na wczesnym etapie lub na bardzo wczesnym etapie w Ubera, Twittera, Facebooka, Shopify, Duolingo, Evernote'a, TaskRabbit i Automattic i mnóstwo innych, ale te są jego największymi sukcesami. Mało tego, z tego grona najsłabszym rezultatem, który wymieniłem, Jest Evernote, który ma jakiś miliard dolarów wyceny. No ale zostawmy autora i dajmy popracować książce. Posłuchajcie fragmentu Amelii Boone, która pracuje w Apple jako starszy radca prawny, a poza tym miała na swoim koncie mnóstwo ekstremalnych biegów, na przykład na sto kilometrów przełajowo albo sześćdziesiąt mil z dużym przewyższeniem. Posłuchajcie o tym, jak można zrobić z cytryn lemoniadę. Huragan Irene zmył most na jego posesji. Metalowa belka o długości dwóch metrów tkwiła w wodzie od kilku lat, a państwo zamierzało nałożyć na niego kary pieniężne w postaci obrzydliwej sumy, jeśli jej nie usunie. Jej usunięcie kosztowałoby go dziesiątki tysięcy dolarów, więc zamiast tego zorganizował wyścig Death Race na swojej posesji. Warunkiem ukończenia go było wejście do rzeki w styczniu i usunięcie belki. Zajęło nam to prawdopodobnie osiem godzin. Wyszłam z tego z odmrożeniami drugiego stopnia większości palców u stóp, podobnie jak wielu innych. A najzabawniejsza część? Ludzie zapłacili mu, żeby tego doświadczyć, a on uniknął grzywny i kosztów usunięcia belki. Cholerny geniusz. Pan jest chyba potomkiem Tomka Sawyera, ale jakimś takim bardziej udanym, no bo to jednak coś innego, żeby ludzie zapłacili ci za to, żeby pomalować za ciebie płot, a co innego, żeby zapłacili ci za to, żeby mieć odmrożenia. Inny cytat z Amelii, ten już pamiętam na pamięć. Nie jestem najszybsza, <laughs> nie jestem najsilniejsza, ale umiem naprawdę dobrze cierpieć. <laughs> Wyobraźcie sobie, sądzisz się z Apple, ok? I trafiasz na panią Amelię. <laughs> Kompletny koszmar. Posłuchajcie z innej beczki Chris Sacca, światowej sławy inwestor venture capital na, na wczesnym etapie. Słodko-kwaśne lato. Moi rodzice robili coś, co było dość wyjątkowe. Mój brat i ja nazywaliśmy to słodko-kwaśnym latem. Moi rodzice wysyłali nas na pierwszą połowę lata na staż do krewnego lub przyjaciela rodziny, który miał ciekawą pracę. W wieku dwunastu lat poszedłem na staż do mojego brata chrzestnego, który jest lobbystą w Waszyngtonie. Jeździłem z nim, żeby pitchować ustawy kongresmenom. Miałem jeden krawat i byłem całkiem niezłym pisarzem. Pisałem jednostronicowe streszczenia tych ustaw, które przedstawialiśmy. Siedziałem tam z tymi kongresmenami, z tymi ich mordami. No wiesz, stary senator z Alabamy i tym podobne, i obserwowałem, jak odbywa się prezentacja. To było niesamowite. Nauczyłem się dużo, nabrałem pewności siebie i naprawdę wyostrzyłem swoje umiejętności opowiadania historii. A potem wracałem do domu i pracowałem w ekipie budowlanej w paskudnej, paskudnej robocie. Mam na myśli spłukiwanie sprzętu, który został użyty do naprawy systemów kanalizacyjnych, napełnianie zbiorku, zbiorników propanu, po prostu bycie młodszym facetem na dole hierarchii i dosłownie dostawanie kopa w tyłek od każdego zwolnionego warunkowo faceta, który był na mnie zły tego dnia. Myślę, że to była część ich mistrzowskiego planu, który brzmiał: jest cały świat fajnych możliwości dla ciebie, ale zbudujmy w tobie poczucie nie tylko etyki pracy, ale dajmy także małego kopniaka w tyłek, żebyś wiedział, że nie chcesz skończyć w jednej z tych gorszych prac. Tim. Miałeś wprowadzenie do brata chrzestnego, do lobbingu. Czy twoi rodzice pomagali również organizować kwaśną część każdego lata? Chris. Facet, który prowadził tę firmę budowlaną, jest najlepszym przyjacielem mojego taty i miał ścisłe rozkazy, aby upewnić się, że mamy tam spędzić najtrudniejszy możliwy dzień. Każdego dnia.
No właśnie, jak upewnić się, że dziecko będzie zmotywowane pomimo otaczającego je dobrobytu? Na przykład tak. Ale to nie jest koniec tego, co sam Sacca ma nam do opowiedzenia. Posłuchajcie jeszcze trochę. Dobra historia zawsze przebija dobre Excele. Niezależnie od tego, czy zbierasz pieniądze, prezentujesz swój produkt klientom, sprzedajesz firmę, czy rekrutujesz pracowników, nigdy nie zapominaj, że pod całą matematyką i bzdurami, które się klepie na M B A, wszyscy nadal jesteśmy ludźmi kierującymi się emocjami. Chcemy przywiązywać się do narracji. Nie działamy z powodu równań. Podążamy za swoimi przekonaniami. Stajemy po stronie liderów, którzy poruszają nasze uczucia. Na początku swojego przedsięwzięcia, jeśli znajdziesz kogoś, kto zbyt głęboko zagłębia się w liczby, będziesz wiedział, że ma trudności ze znalezieniem powodu, aby tak naprawdę się o ciebie troszczyć. No właśnie. Jeff Bezos powiedział kiedyś, że gdy dane nie zgadzają się z anegdotą, to on raczej skłania się ku wierze w anegdotę. I popieram to oczywiście w całej rozciągłości. Niestety, w Polsce ciągle mamy całkiem spory deficyt inwestorów, którzy myślą w ten drugi sposób, ten liczbowy. Ze względu na to, że historycznie inwestorzy w Polsce brali się z backgroundu raczej finansowego, a nie przedsiębiorczego. No ale jest jak jest. A czasami zdarza się już coraz więcej wyjątków, co w sumie cieszy, bo, bo różnorodność jest wartością samą w sobie i nie wszyscy muszą podejmować te same decyzje inwestycyjne z tych samych powodów. Ale posłuchajcie może o sławie, takiej przez duże S. Powszechna sława jest przereklamowana. Chcesz być sławny dla dwóch, trzech tysięcy osób, które osobiście wybierasz. Parafrazuję, ale sedno sprawy jest takie, że nie potrzebujesz ani nie chcesz powszechnej sławy. Przynosi ona więcej zobowiązań niż korzyści. Jednak jeśli jesteś znany i szanowany przez dwa, trzy tysiące osób o wysokim kalibrze, na przykład publiczność na żywo na TED, możesz robić w życiu wszystko, co chcesz. Zapewnia to maksymalny zysk i minimalne straty. No właśnie. Dodałbym, że będąc sławnym dla trzech tysięcy osób, można żyć na świetnym poziomie, pod warunkiem właśnie, że to są właściwe osoby. Ferriss napisał zresztą taki znakomity tekst. On się zdaje nazywał jedenaście powodów, dla których nie chcesz być sławny. Właśnie na ten temat. Jeśli macie jakieś ciągoty do sławy, to, to nie polecam, ale tekst jak najbardziej polecam do przeczytania. Ta książka jest ogromna i ona jest bardzo wartościowa. Ja myślę, że no samych te, tylko takich rekomendacji książkowych ja wyciągnąłem ze trzydzieści, a indeks notatek zapisał mi się no pewnie do połowy w ogóle na całej ostatniej stronie. Zobaczcie, jak to wygląda, proszę bardzo. Mógłbym tak jeszcze długo, ale nie będę, bo w sumie nie chcę wam streścić całej książki, ani tych wszystkich podkreśleń, które tu zrobiłem, tylko zachęcić was do ich przeczytania. Nie tylko podkreśleń, ale książki całej. Jeszcze raz, Tim Ferriss, Tools of Titans. Serdecznie polecam wam tą pozycję, nawet jeżeli jest naprawdę gruba, to jest naprawdę super. Do następnego odcinka.